Słuchajcie, niecałe dwadzieścia minut. Pięknie dobija do ośmiuset stopni. Już tygiel załadowany. Materiał już powoli zaczyna się topić. O, widać takie kropki. To znaczy, że o, że on już zaczyna powoli płynąć. O, tu już mam gotowe formy piaskowe. Zrobione te małe kątowniki typu C, te kątowniki zwykłe. Zaraz będziemy zalewać. Jak już się natopiło, zrobiło się miejsce. Można dołożyć więcej materiału. Aluminium jest o tyle fajne, że recykling niemalże sto procent. Dobra, zobaczmy, jak tam tygielek. Pięknie się wszystko stopiło. Przed odlewaniem trzeba jeszcze zrobić jedną rzecz. Ten zgar, tak zwany, to jest tlenek glinu i inne zanieczyszczenia. Trzeba go wyjąć, żeby nie, nie było tego w odlewie. O. Dobra, materiał jest już ładnie czerwony. Nagrzeję trochę łyżkę właśnie w ten sposób. Dobra.
Tu się topi. Tu jest jeszcze nie zalany. Ten, jak widzicie, tu jeszcze krzepnie. Ten jeszcze trochę. Ten jest już prawie. No, ten też powoli. Ten jeszcze nie. Nie słychać takiego metalicznego uderzenia. Tutaj słychać. Tu nie słychać. Po tym można poznać, czy jest dobre, czy nie. Jak jest koniec odlewania, to niestety, albo stety, trzeba opróżnić tygiel, bo to Jeżeli byśmy to zostawili w środku, podczas krzepnięcia metal się kurczy. W związku z tym mogłoby nam najzwyczajniej w świecie tygiel mógłby popękać. W związku z tym trzeba to wylać. Muszę sobie dorobić jakiś uchwyt do tego tygla. To jest trochę do dupy. Kończymy odlewać, wylewamy. Tygiel wstawiamy do pieca. Ewentualnie jeszcze jakiś syf. Dobra. A! Parzy. Cholerstwo. To obniżamy temperaturę. O, teraz macie okazję zobaczyć, co się dzieje, jak jest alarm. Świeci się ta dioda na górze i on zwiera tam z tyłu odpowiednie styki. Jak zawsze to wiadomo, można podpiąć jakąś żarówkę, diodę migającą, syrenę, jak kto woli. No i dobra, to się chłodzi. Aluminium wlane do takich kokil stalowych na stożku, że potem odwracamy i wybijamy młotkiem. Właśnie powstają nam tego typu wlewki. Bardzo sympatyczne. No, a to krzepnie. No i dobra, mamy odlane już zimne. Tak to wygląda. Tam wchodziło tyle materiału, że ponieważ ten układ wlewowy tutaj jest strasznie duży. Tutaj niestety jest za cienki. W związku z tym, jak się przyjrzycie, są takie brzydkie, brzydkie szpary i dziury. W tym nawet nie. Ale z racji tego, że to jest za cienkie, tutaj od środka, na tym sporym kawałku, tutaj i tutaj zrobiło się wgłębienie. Tu jest, to nie jest równa powierzchnia, tylko tutaj jest wgłębienie. Tak samo widać to Nie na tym, tylko na tym. Tutaj zobaczcie. Widzicie, tutaj wpada palec i tak samo tutaj. Tak. Tak. No, musicie mi wierzyć na słowo. Tutaj jest po prostu za dużo materiału do e, zakrzepnięcia, a ten układ wlewowy jest po prostu za mały. Ten jest ok, ale tutaj te doprowadzenia są za małe. O, tutaj sobie zobaczcie. Widzicie, takie skurcze do środka się robią. Co jest oczywiście niedopuszczalne, to pójdzie wszystko do, do przetopu. A tutaj chciałem tylko zobaczyć, jak, jak ta forma wychodzi. Forma jest oczywiście drukowana. A, no i takie kikuty tutaj to są tutaj. E, to są odpowietrzniki. Gdy wlewamy aluminium tu, no to to powietrze gdzieś musi uciec. W związku z tym robię takie małe, e, tutaj jeszcze był, robię takie kikuty w formie, żeby to powietrze miało e, gdzie uciekać. Tutaj mogłoby pomóc inne doprowadzenia, czyli tu i tak samo z tej strony, żeby to było trochę dalej. No i e, grubsze, żeby układ wlewowy powinien krzepnąć jako ostatni. Z racji tego, że to jest za cienkie, tutaj zakrzepło najpierw, potem krzepło tutaj, w związku z tym skurcz poszedł, poszedł w tą stronę. No i dzięki. To na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, polubieniu, łapka w górę, czy co tam, co tam robicie. Jak pytania, piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. A, no i a propos tego, tu jeszcze widać wadę odlewniczą, po prostu pomylona strona formy. Ona powinna być odwrotnie. Wtedy trójkąt, który jest gładki, a tutaj doszedł piach, który nie był gładki. Stąd taka różnica. Tutaj też coś tam. E, ten otwór od formy wychodził tutaj. No. Dzięki.